Kiedy umrę i łopaty stukną, potem trawa porośnie na grobie, jako księżyc wrócę pod twe okno. Będę bajki opowiadał tobie. Lecz wprzód dom twój rozsrebrzę na biało farbą taką srebrna doskonałą. Noc wrześniowa także się rozsrebrzy. Noc, ulica i ten cień na ścianie. I przechodzień powie: ależ księżyc świeci dzisiaj jakoś niesłychanie. I położy swą rękę na serce, nic nie wiedząc, że to ja tak świecę.